Drodzy parafianie i kochani goście, rozpoczynamy 4 marca podczas wieczornej mszy świętej święte misje parafii Podwyższenia Krzyża Świętego. Po kilkunastu latach znowu wracamy do tego zatrzymania się przy Jezusie Chrystusie. Chcemy budować nowy świat, nową rzeczywistość. I nic bardziej pięknego i nowego nie jest jak Jezus Chrystus, który jest skałą. Chcemy właśnie w czasie tych misji świętych od 4 do 12 marca przeżyć spotkanie z Jezusem Chrystusem, bo nie ma piękniejszego wydarzenia jak spotkanie z kimś, kto kocha, kto może przemieniać człowieka, rodzinę, świat, jak Jezus Chrystus. Misje święte to jest nieco innego, jak odnowienie przyjaźni z Jezusem Chrystusem, z kimś, kto jest najważniejszy od zawsze w świecie. To dla nas Bóg Ojciec posyła swojego Syna Jezusa Chrystusa, aby nas uratować, aby uczynić nas piękniejszymi. Dlatego bardzo serdecznie, drodzy parafianie i goście, zapraszam na to misyjne spotkanie od 4 do 12 marca na Winnicy w parafii świętokrzyskiej. Niech nie zabraknie nas, niech nie zabraknie w naszych sercach otwartości na tę miłość. Słuchać będziemy misjonarzy, którzy przybędą do nas z Krakowa, z Tuchowa, z rodziny redemptorystów, którzy, kto jak kto, ale oni Odkupiciela bardzo poznali, pokochali. Zapraszam Was, drodzy parafianie i wszyscy zielonogórzanie. Do zobaczenia.